Które będzie sobie... Dzień dobry, witam. Witam widzów. Ten deszczowy poranek na kolejnym, na kolejnym odcinku. To już ósmy odcinek o Liptonie. Codzienne użytkowanie, codzienne koszty. Jak, jak to w ogóle się sprawuje w naszym środowisku, w naszym klimacie. To już ósmy odcinek, a w nim to, co ostatnio po odcinku wyszło w tym Liptonie, asystent głosowy. Jest już, go rozpracowałem. Jest trochę komend, ale to za kilka minut. Poza tym mrozy, które były w ostatnich dniach w okresie świątecznym, minus dziewięć stopni, minus osiem, minus dziewięć. Jak bateria szybko topniała, tak samo szybko jak lód na, podczas odwilży z tych mrozów, czyli później odwilż. Jak widzimy, teraz pogoda jest taka, jaka jest i coś mrzawka jest powyżej plusa, to tak samo bateria nam znika w oczach i kilometry podczas mrozów. Ale to już za chwilę, za chwilę poglądajcie kilka sekwencji, pokażę, jak to faktycznie przez noc i przez dzień baterie zeszły. A mróz był duży, o, minus osiem, minus dziewięć stopni w ciągu kilku godzin to chyba nie jest jakiś wielki mróz. No jakby był po minus dwadzieścia, minus piętnaście, no wtedy byśmy zobaczyli tego Liptonka. Liptonka elektrycznego jakby wyszedł. Jak widać po samochodzie mamy wielki mróz w Szczecinie. Yy, minus trzy stopnie, minus trzy, no w nocy może minus pięć było, ale <laughs> co mnie tutaj yy, interesuje, nas interesuje, słuchajcie, widać po samochodzie, że jest, o, jak ładnie zmrożone szyby. O, dawno tak było. Mamy tak, dziewięćdziesiąt osiem kilometrów zasięgu, czterdzieści pięć procent naładowania akumulatora. Godzina jest Dziewiąta czterdzieści cztery. No tyle mnie interesuje. Zobaczymy, jak za parę godzin, za kilka godzin, za dziesięć, za dwanaście. Albo do uruchomienia. Jako, ile nam spadnie w tej temperaturze? Minus trzy stopnie. Minus cztery, tu mi wskazuje samochód. sześć i pół godziny. Czy minus trzy, minus cztery, minus pięć. Zobaczmy, ile tam nam zużył kilowatogodzin. Proszę, osiemdziesiąt dziewięć kilometrów zasięgu. Minus cztery stopnie, a dzisiaj niby nie był ruszany. czterdzieści jeden procent. No, tylko cztery procent uciekło. To niewiele jak na cały dzień stania. Z kilometrów dziewięć. Pozostawiamy go na noc. Dzisiaj ma być bardzo mroźno jak na Szczecin przystało. Będzie minus pięć, minus sześć stopni, a może minus siedem w nocy. Mamy tak, dziewięćdziesiąt trzy kilometry zasięgu, czterdzieści trzy procent baterii. Zobaczymy, jak szybko to ucieknie na noc. Godzina jest szesnasta dwadzieścia. dwudziesta, godzina dwudziesta się zbliża. Mamy tak minus siedem stopni. Noc się zapowiada już mroźna, jak na warunki szczecińskie. Minus siedem mamy zasięgu osiemdziesiąt osiem kilometrów, czterdzieści jeden procent akumulatora. Zobaczymy, jak noc przeleci dla niego w takich warunkach. Dzień dobry, o poranku. Po trzynastu godzinach stania, jak na warunki szczecińskie, mróz niezły. Był mróz minus osiem, minus dziewięć może stopni w nocy. No i jak to się prezentuje? Słuchajcie, sześćdziesiąt jeden kilometrów zasięgu. Oj, oj, oj. Ale tracił. A było osiemdziesiąt bodajże chyba. O! dwadzieścia osiem procent. Słuchajcie, dwadzieścia osiem procent i z czterdziestu. Ale dużo. Bardzo dużo. O, słuchajcie. To powiem tak. Powiem tak. Mrozy bardzo nie sprzyjają elektrykom. Bardzo nie sprzyjają elektrykom mrozy. Ale to taki mróz minus siedem, minus osiem stopni w ciągu nocy To potrafi dużo rozładować. To prawie dwadzieścia procent, no dziesięć, dziesięć, dwanaście procent, słuchajcie, dwanaście procent baterii rozładuje w ciągu dwunastu godzin, a zasięgu no to dobre dwadzieścia kilometrów. I co tu dużo powiedzieć na temat tych mrozów, które mieliśmy, tak przy minus dziewięciu stopniach, minus dziewięciu stopniach, minus ośmiu w nocy, no dało się zauważyć, dało się zauważyć, że yy, no, jednak elektryki nie nadają się na mrozy. A ostatnio gdzieś wyczytałem w internecie test sześćdziesięciu, ponad sześćdziesięciu samochodów w Mongolii. Chińczycy przetestowali samochodów elektrycznych w mrozie, minus tam chyba dwadzieścia parę stopni poniżej zera. Najlepszy miał tylko pięćdziesiąt trzy procent deklar-, deklarowanego zasięgu. pięćdziesiąt trzy procent się udało. Ale to nie był Lipton. Liptona chyba nie testowali. Jakieś lepsze marki były testowane. No jeszcze tu na stuczkę szedł gościu, a jeszcze mi machał, że pretensje do mnie. No co za pojeby. Chyba jedzie z przeciwnej w lewo, skręca na przeciwko mnie, a ja mam zielono, a on mi jeszcze pokazuje pretensje. No co za bałwan. Ale dobra, to przyjmijmy, że tacy kierowcy są. Nie, nie, szkoda, że nie mam nagranego tego z przodu. No i tak to niestety wygląda przy tych mrozach. To, co przypuszczałem, elektryki na nasze, na nasz klimat zimowy się nie nadają. No ale nieważne, co prosimy. Na trzy miesiące zamykamy w garażu i jeździmy tylko w sezonie wiosna, lato, jesień. A ja jestem, jestem, o teraz sobie na przykład busas, buspasem jedziemy. Fajny, fajny jest teraz. Teraz możemy to wykorzystać. Mamy, yy, elektryka wykorzystujemy. I słusznie, po to on jest. Mamy korzyści. Dźwięk jazdy po kostce. Słuchajcie, yy, widziałem na pewnym, na kanale jednego pana na YouTubie problem z uruchomieniem ładowarki, która, yy, którą ustawiamy w samochodzie, czy tam w aplikacji na czasowo, z pro-, zaprogramowaniem czasowym. Słuchajcie, ja podczas tego mrozu rano, jak chciałem naładować, to miałem problem tego typu, że w ogóle ładowarka nie chciała wystartować i to ta ładowarka, która była w ukompletowaniu tego samochodu, czyli niby, y, fabryczna. Ta ładowarka, którą kupiłem na AliExpress, y, mocniejsza, udało się nią wystartować.
Z ładowaniem podczas tego, podczas tych mrozów. Tych... I co ciekawe, ona ruszyła, ale z tak gdzieś mniej więcej czterdzieści procent mocą swoją na początku, przez pierwsze piętnaście minut, dziesięć piętnaście. Ja wiem, co to mogło być. Jaki to mógłby wynikał problem z tego, że nie chciały ładowarki wystartować. Powinienem akumulator wcześniej zagrzać, bo jest taka opcja na aplikacji. Zagrzej akumulator. No po tym wciśnięciu tej ikonki i po zagrzaniu akumulatora to ładowanie by ruszyło. Z jednej, jak i drugiej ładowarki. Podejrzewam, że z tej ładowarki, która jest w ukompletowaniu tego Liptonka, to też by ruszyła. dwa jeden. No tak mi się akurat wydarzyło. Także ten pan, który na YouTubie przedstawia, że mu to w ogóle ta czasowa nie, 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 yy, nie startuje. To jest, to jest jeszcze inny powód. To jest wina oprogramowania, z tego co on powiedział. I to przypuszczam, no, pod tym względem się zgadzam, bo jeszcze nie próbowałem. Nie próbowałem tutaj oczywiście programować, bo mi to było niepotrzebne, ale kiedyś tam spróbuję. Po następnej aktualizacji, która będzie w tym samochodzie, w Liptonie, spróbuję to zaprogramować sobie czasowo i czy to poprawili, czy nie, to się okaże. Ale to następnym razem. Póki co jedziemy. Czyli tak, o ładowaniu zima przetestowaliśmy. Przetestowaliśmy już tą naszą sytuację, jeśli chodzi o warunki zimowe w Szczecinie. Plus minus dziewięć stopni przez noc. To jak na warunki szczecińskie, dobra zima. Już może być, tylko bez śniegu. Dobra opcja, dalej podkreślam, jest fakt, że można sobie zagrzać samochód przed ruszeniem parę minut. Nieważne, że tam trochę kilowatogodzin ucieka, ale wsiadasz do samochodu ciepłego, szyby są już czyste, nie trzeba skrobać. Ciepły, jedziemy. A, podładujemy sobie później w domu. Tanim prądem w drugiej taryfie, tak? <laughs> No i jeszcze fajna rzecz ciekawa, która dzięki dzięki kanałowi YouTube i dzięki komentarzom, dziękuję komentującym. Proszę o więcej komentarzy. Niech się filmy niosą o Liptonie. Asystent. Słuchajcie, asystent.
I am listening.
Can you help me?
Sorry, this function is not supported.
Hello.
How can you help me? Nie, jeszcze.
Please say it.
How can you help me?
Here is what I can do. For example, you may ask me to make phone calls.
I słuchajcie, wszystkie komendy, które tu są, nam się pojawiają do dyspozycji. Jakiś car control, klimatyzacji,
Do you want to call? For example, you may ask me to make phone calls.
nawigacja. Muszę po cichu mówić, żeby nie usłyszała mnie.
After connecting via Bluetooth, the synchronized contact data is empty.
Bo coś źle chcę jeszcze przyłączyć. No i znowu przełączyła.
Here is what I can do. For example, you may ask me to make phone calls.
Music, telefon, radio. Play music.
After connecting via Bluetooth, the synchronized contact data is empty.
Okay. Radio, please.
Please continue.
Radio, please. Turn off radio.
Maybe I can do it after the next upgrade.
How can you help me?
Here.
How can you help me?
Here is what I can do. For example, you may ask me to make phone calls.
Switch on F M.
This function is not supported at present.
F M sto sześć. Tak to wygląda z tą, z tym asystentem głosowym. Wszystko w języku angielskim. How can you help me? Super. How can you help me? Drogi widzo, widzu. <laughs> A to takie, to taki na żart. How can you help me? Uh, help me. Uh, likes. Subskrypcje. Co jeszcze? Szkoda, że mi tego asystent nie może. Zapraszam do następnych odcinków. Będzie jeszcze zima, będziemy nagrywać. Test roweru chcę zrobić. Tutaj chcę zmieścić rower, słuchajcie, do bagażnika z tyłu. Ciekawe, czy mi to wyjdzie. Mam pomysł i to nagram na pewno. No i bawimy się dalej elektrykiem. Kończąc odcinek ten ósmy, chyba najkrótszy ze wszystkich. Już prawie dwa miesiące użytkowania od podpisania umowy. Yy, prawie dwa miesiące od złożenia w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska wniosku. Czekamy dalej na przydział dotacji. Zapraszam na kolejne odcinki. Co będzie? Czy będą nudy? Nie wiem, no może, może mniej ciekawie, no bo wszystko to, co było najciekawsze, to już powiedziałem we wcześniejszych odcinkach, których zapraszam. Można dalej oglądać, nie wyrzucam ich z YouTube'a.
Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Proszę o komentarze, niech się film niesie, lajki, może subskrypcje, czemu nie? Niech się kanał rozwija. A kanał może się będzie rozwijał? No zobaczymy. Chcę tutaj z kolegą porównać sobie samochód elektryczny Peugeot E trzy tysiące osiem do Liptonka tego, ale tu nie ma, nie ma żadnej skali porównawczej, bo to nie jest ta sama platforma i nie jest ten sam segment pojazdu. Generalnie jedynym, jedynym mianownikiem to chyba jest silnik elektryczny, co można mierzyć wspólnie, ale jest ciekawostka, bo w przyszłości, w przyszłych filmach. No jeśli chodzi o ten odcinek, no to wszystko. Dziękuję raz jeszcze. Dziękuję za oglądalność, dziękuję za lajki, dziękuję za, za komentarze, dziękuję za suby. Niech się film niesie, Liptonka, używamy dalej. Zobaczymy, poczekamy jeszcze większe mrozy, może, może będą, jak się będzie zachowywał na śnieg. Jeżeli chodzi o te programowanie czasowe ładowania, to nie wiem, ja tego nie stosowałem. Nie potrzebowałem tego stosować, programować, bo mam taryfę G jedenaście, nie mam taryfy G dwanaście W. Także trudno mi cokolwiek powiedzieć, ale jest taka sytuacja, już słyszałem o tym problemie od innych blogerów. I zapraszam na kolejne odcinki. I dziękuję.